Dlaczego dzieci czują się samotne, mimo że rodzice są obok? Zanim zaczniemy, zasubskrybuj ten kanał, jeśli chcesz lepiej rozumieć swoje dziecko i budować z nim prawdziwą relację. Czy twoje dziecko naprawdę czuje, że jesteś z nim, kiedy siedzisz obok, ale wpatrzony w ekran? Wielu rodziców nie zauważa, że to nie dzieci są cały czas w telefonie, to oni sami. I to właśnie ich dzieci najbardziej boli. Dziecko nie potrzebuje idealnych słów, prezentów, edukacyjnych zabawek. Potrzebuje twojej uwagi, twoich oczu, twojego teraz jestem z tobą. Kiedy rodzic scrolluje feed, a dziecko czeka z pytaniem, dziecko uczy się jednej rzeczy. Nie jestem ważny. Samotność u dzieci nie bierze się z braku ludzi wokół. Bierze się z braku kontaktu emocjonalnego. Badania pokazują, że dzieci rodziców zapatrzonych w ekrany częściej mają trudności społeczne, problemy z koncentracją i zaniżone poczucie wartości. I to nie dlatego, że rodzic był zły, tylko dlatego, że był nieobecny. Widzimy dziś pokolenie młodych ludzi, którzy potrafią pisać tysiące wiadomości, ale nie potrafią spojrzeć w oczy drugiemu człowiekowi. Dlaczego? Bo nigdy się tego nie nauczyli. Nie chodzi o to, żeby wyrzucić telefon. Chodzi o to, żeby go odłożyć, kiedy dziecko mówi: mamo, tato. Twoje dziecko zapamięta, jak reagujesz, gdy ono potrzebuje cię najbardziej. I to będzie fundament jego relacji z innymi. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz więcej takich treści o świadomym wychowaniu. Daj dziecku uwagę, zanim poprosi o nią ktoś inny.